All day, all night, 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 all night. What the fuck?
Ja tobie mówię, mówię, ja tobie mówię, mówię, a ja najlepsza dziunia tutaj w klubie. Ja tobie mówię, mówię, ja tobie mówię, mówię, a ja najlepsza kumasz dziunia w klubie.
Szukam niuni, szukam dziuni, dzisiaj na bounce.
Hej mała, co tak sama stoisz? Może wyskoczymy gdzieś? Twoje cyce są piękne. Skocz maleńka na beńka.
Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz.
Kotku! Kotku, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, kotku? Kotku! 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 Chodź tutaj. Mamunia?
Czego?
Ta kobieta uprawia nierząd. Kamieniować zdzirę!
Ukamieniować ladacznicę! Na stos!
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Odejdź w pokoju.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. I ten tłusty bit. Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity, bo tańczyła para młoda, więc przy stole siedzieć szkoda. Skaczą Stefan.
Patrz, skończyło się wino.
No problem.
Zaprawdę powiadam wam, nie ma wina!
Stachu! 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 Stachu, wino się skończyło!
No ale, ale jak to?
No nie ma!
To mamy problem.
Chodźmy do Jezusa.
To dobry pomysł. Jezusie, Jezusie, wino się skończyło.
Spoko, spoko.
Coś na to poradzimy. Dajcie wody.
Magic, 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 magic.
To cud!
Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi.
Ukamieniować zdzirę!
No, tu kurwa.
Nie, nie.
Hej maleńka, zatańczymy? Jak to było?
Hej! Kici, kici, taś, taś! Do lwa.
Ta kobieta uprawia! Nie mogę. Nie, nie mogę.
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem.
All day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los D J. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?